W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Ludwiku Maryjo Grignion de Montfort, módl się za nami. Rozpoczynamy dziesiąty dzień naszego przygotowania do oddania się Maryi w matczyną niewolę miłości. Dziś rozważymy punkty sześćdziesiąty ósmy do siedemdziesiątego siódmego Traktatu o prawdziwym nabożeństwie. Wszyscy jesteśmy niewolnikami Chrystusa i Maryi, pisze święty Ludwik. Przed Chrztem Świętym byliśmy niewolnikami szatana. Chrzest Święty uczynił nas prawdziwymi niewolnikami Jezusa Chrystusa, którzy mają żyć, pracować i umierać tylko po to, by rodzić owoc Bogu człowiekowi, by Go wielbić w naszym ciele i pozwolić Mu panować w naszej duszy, gdyż jesteśmy Jego zdobyczą, Jego ludem nabytym i Jego dziedzictwem. Dlatego przyrównuje nas Duch Święty do drzew posadzonych na roli Kościoła wzdłuż potoków łaski, mających rodzić owoc w swoim czasie, do latorośli, której szczepem jest Jezus Chrystus i która ma wydać obfite grona, do stada, którego pasterzem jest Chrystus i które ma rozmnażać się i hojnie dawać mleko, aż wreszcie do ziemi urodzajnej, którą Bóg uprawia, a której ziarno mnoży się i przynosi plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Jezus Chrystus przeklął nieurodzajne drzewo figowe i wydał wyrok potępienia na nieużytecznego sługę, który nie umiał pomnożyć swego talentu. Wszystko to dowodzi, że pragnie On od nas, słabych ludzi, owoców, to znaczy dobrych uczynków. Święty Paweł pisze w liście do Efezjan: Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili.
Przytoczone słowa Ducha Świętego wskazują, że Jezus Chrystus jest jedynym źródłem wszystkich naszych dobrych uczynków i ma być także ich celem ostatecznym. Oraz że mamy Mu służyć nie tylko jako najemnicy, ale jako niewolnicy z miłości. Święty Ludwik Maria wyjaśnia znaczenie słowa niewolnik, dokonując ważnego rozróżnienia. Czytając jego słowa musimy pamiętać, że żył w czasach końca siedemnastego i początku osiemnastego wieku. Na ziemi istnieją dwa rodzaje przynależności do kogoś, względnie zależności od czyjejś władzy. Zwykła służba i niewola. Stąd też mówimy o sługach lub o niewolnikach. Przez kontakt służebny, jaki chrześcijanie między sobą zawierają, człowiek zobowiązuje się służyć drugiemu przez pewien czas i za pewną opłatą. Natomiast człowiek zostający w niewoli przez całe życie zależy zupełnie od swego Pana i jest zmuszony służyć mu bez żadnego odszkodowania lub zapłaty. Święty Ludwik przyznaje, że istnieją trzy rodzaje bycia niewolnikiem. Możemy mówić o niewoli naturalnej, ponieważ wszystkie stworzenia są w pewnym znaczeniu niewolnikami Boga. W psalmie czytamy, że do Pana należy ziemia i to, co ją napełnia. Możemy mówić również o niewoli przymusowej, która jest właściwa dla złych duchów oraz dusz potępionych, które nie chcą służyć Bogu i są poddane Jego władzy mimowolnie. Trzecim rodzajem niewoli jest niewola dobrowolna. Jest to najdoskonalsza forma niewoli i przynosi ona najwięcej chwały Panu Bogu, który patrzy w serce, prosi o serce i nazywa się Bogiem serca, czyli miłującej Go woli. Przez dobrowolną niewolę przenosi człowiek Boga i Jego służbę ponad wszystko, choćby nawet prawem natury nie był do tego zobowiązany. Święty Ludwik Maria wskazuje różnicę pomiędzy sługą a niewolnikiem.
Po pierwsze, sługa nie daje swemu panu wszystkiego, czym jest i co posiada, ani wszystkiego, co może nabyć z czyjąś pomocą lub własnymi siłami. Niewolnik tymczasem oddaje się swemu panu całkowicie. Oddaje mu się bez zastrzeżeń. Oddaje mu wszystko, co posiada i wszystko, co może zrobić. Po drugie, sługa domaga się zapłaty za usługi, które panu oddaje. Tymczasem niewolnik niczego nie może wymagać, choćby nie wiem jak pilnie, zręcznie i jak ciężko pracował. Po trzecie, sługa może opuścić swego pana, kiedy zechce, a przynajmniej wtedy, gdy upłynie czas jego służby. Niewolnik natomiast nie ma prawa opuścić swego pana samowolnie. Po czwarte, pan nie posiada nad sługą prawa życia i śmierci. Gdyby go więc zabił jak zwierzę domowe, popełniłby karygodne morderstwo. Tymczasem pan niewolnika ma z mocy prawa zastrzeżoną władzę nad jego życiem i śmiercią. I to taką, że może go sprzedać komu zechce, albo i zabić, jak nie przymierzając mógłby to zrobić ze swoim koniem. Po piąte, sługa pozostaje na służbie u pana przez jakiś czas. Niewolnik zaś na zawsze. Nic jak niewola bardziej na świecie ludzi ze sobą nie łączy. Nic bardziej nie sprawia, że jeden człowiek staje się pełniejszą własnością drugiego. Chrześcijanin nie zna też innego sposobu, by stać się zupełniejszą własnością Jezusa Chrystusa i Jego Najświętszej Matki nad niewolę dobrowolną. Apostoł z dumą określa się jako Servus Christi, sługa Chrystusa. W Piśmie Świętym chrześcijanie niejednokrotnie nazywani są Servi Christi, sługami Chrystusowymi. Wyraz zaś sługa, servus, w starożytności nie oznaczał nic innego jak niewolnika, bo wtedy nie było jeszcze sług w dzisiejszym rozumieniu. Twierdzę zatem, pisze dalej święty Ludwik, iż musimy należeć do Jezusa Chrystusa i Jemu służyć nie tylko jako słudzy lub najemnicy, lecz jako niewolnicy miłości, którzy oddają się Mu i poświęcają z wielkiej a serdecznej miłości, by służyć Mu jako niewolnicy dla samego zaszczytu, że do Niego należą.
To, co bezwzględnie orzekam o Jezusie Chrystusie, to samo twierdzę o Matce Najświętszej, ponieważ jak mówią święci, wszystko, co jest właściwe Bogu z natury, jest właściwe Maryi na mocy łaski. Idąc za odczuciami i przykładem świętych i wielu uczonych, można zatem zostać i nazwać się niewolnikiem z miłości Najświętszej Panny, by przez to stać się w sposób doskonalszy niewolnikiem Jezusa Chrystusa. Maryja nie jest jak inne stworzenia, które gdy się do nich przywiążemy, raczej od Boga nas oddalają niż do Niego zbliżają. Największym pragnieniem Maryi jest raczej to, by nas zjednoczyć z Chrystusem, swym Synem, a największe pragnienie jej Syna, żebyśmy przychodzili do Niego przez Jego świętą Matkę. Święty Ludwik podsumowuje: jeśli ktoś nie chce nazwać się niewolnikiem Najświętszej Maryi Panny, nie ma to znaczenia. Niechże się stanie i nazwie niewolnikiem Jezusa Chrystusa. Wszak znaczy to tyle samo, co być niewolnikiem Maryi, gdyż owocem i chwałą Maryi jest Jezus.
Na początku dzisiejszego rozważania stańmy w obecności Pana Boga, prosząc Go o wszelkie dary Ducha Świętego oraz o opiekę Matki Najświętszej. Prośmy szczególnie o łaskę wielkiego pragnienia podobania się Bogu oraz aby jedynym moim celem było podejmowanie decyzji prowadzących do życia wiecznego, bez ulegania pokusom tego świata. Rozważania zaczerpnięte są z teologii doskonałości chrześcijańskiej według Antoniego Royo Marin. Trzecim postanowieniem, jakie możemy podjąć, jest rozważanie marności tego świata. Świat przemija bardzo szybko, a wraz z nim także, jak pisze święty Jan, wszystkie jego przyjemności i pożądliwości. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki.
Nie ma nic stabilnego pod niebem. Wszystko jest w ruchu i wrze jak morze, kiedy wzmaga się burza. Świat nieustannie zmienia swoje osądy, twierdzenia, gusty i kaprysy. Czasami zapiera się tego, czemu wcześniej przyklaskiwał, bez opamiętania. Bez żadnych skrupułów przechodzi od skrajności w skrajność, a jedyną jego stałością jest kurczowe trzymanie się tego, co łatwe: kłamstwa, ułudy i zła. Wszystko mija, lecz Bóg jest niezmienny, mówiła święta Teresa. Z Nim na zawsze pozostaje Jego prawda, Jego słowo i Jego sprawiedliwość. Chrystus poucza nas: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Człowiek, który żyje gromadząc sobie skarby w niebie, to człowiek, który stara się żyć według nauki Chrystusa, który mówi: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Słowami litanii o pokorę prośmy o głębokie zrozumienie marności tego świata oraz o łaskę podążania drogą, którą tymi błogosławieństwami wytycza nam Chrystus.
Panie, zmiłuj się nade mną. Jezu cichy i pokornego serca, zmiłuj się nade mną. Jezu cichy i pokornego serca, wysłuchaj mnie. Od pragnienia, aby mnie zbytnio szanowano, zachowaj mnie, Panie. Od pragnienia, aby mnie potrzebowano, zachowaj mnie, Panie. Od pragnienia, aby mnie chwalono, zachowaj mnie, Panie. Od pragnienia, aby mnie nad innych przedkładano, zachowaj mnie, Panie. Od pragnienia, aby mnie uznawano, zachowaj mnie, Panie. Od pragnienia, aby mnie się radzono, zachowaj mnie, Panie. Od bojaźni przed upokorzeniem, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed pogardą, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed pomijaniem, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed spotwarzaniem, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed zapomnieniem, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed wyśmianiem, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed gromieniem, wybaw mnie, Panie. Od bojaźni przed posądzaniem, wybaw mnie, Panie. Od smutku na widok mej nędzy, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku w niepowodzeniach nad uświęcaniem siebie czy innych, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku, gdy będą mnie upominać, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku, gdy będą mnie upokarzać, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku, gdy będą mną pogardzać, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku, gdy będą mnie wyśmiewać, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku, gdy będą o mnie zapominać, wyzwól mnie, Jezu. Od smutku, gdy będą mnie pomijać, wyzwól mnie, Jezu. Aby inni byli bardziej kochani ode mnie, naucz mnie, Jezu, tego pragnąć. Aby inni byli bardziej cenieni ode mnie, naucz mnie, Jezu, tego pragnąć. Aby inni byli chwaleni, a ja zapomniany, naucz mnie, Jezu, tego pragnąć. Aby inni byli przedkładani we wszystkim ponad mnie, Naucz mnie, Jezu, tego pragnąć, aby inni wzrastali w sławę, a ja się umniejszał. Naucz mnie, Jezu, tego pragnąć, aby innym były powierzane inne sprawy, a ja był pomijany. Naucz mnie, Jezu, tego pragnąć, aby wszyscy byli święci ode mnie. Naucz mnie, Jezu, tego pragnąć. Maryjo, Matko Pokornych, módl się za mną. Święty Józefie, opiekunie pokornych, módl się za mną. Święty Michale, który jako pierwszy walczyłeś z pychą, módl się za mną. Wszyscy sprawiedliwi i święci, uświęceni przede wszystkim na drodze pokory, módlcie się za mną. Módlmy się. Jezu, który powiedziałeś, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Uczyń serce moje według serca Twego. Amen.